Powiem szczerze, byłem przerażony, jak tu wszedłem pierwszy raz. Mówię, Boże, pomyliliśmy galę. Naprawdę, no świetna, świetna sprawa. Myślę, że młodzi ludzie, którzy startują, będą startować, będą naszymi mistrzami później, no to naprawdę dla nich świetna sprawa.
To robi bardzo duże wrażenie. Samo to, jak się tutaj wchodzi. Ja też miałam przyjemność walczyć na pierwszej edycji i tak samo jak tam, tak tutaj jest wszystko dopięte na ostatni guzik, same tejpy, same gdzieś tutaj nasze takie bezpieczeństwo to jest naprawdę na wysokim poziomie. Miałam też przyjemność walczyć na innych zawodach, no i tam tego nie ma po prostu.
Organizacja jest świetna. Już nawet sam przebieg walk bardziej przypomina semi-pro czy też walki zawodowe niż walki amatorskie, dlatego że mamy szansę się bić trzy rundy po 3 minuty, walczymy bez kasków, mamy uderzenia na twarz w parterze, także no jest to Bardzo dobre przetarcie się przed zawodowstwem.
Jest tu poziom bardzo przeróżny, no naprawdę, no widzę takich, że naprawdę to jest pierwszy krok po goście, którzy już spokojnie mogliby walczyć na niejednej gali zawodowej, bo widziałem ich trochę i ten poziom naprawdę już jest zawodowy. Ale oczywiście to naszym celem i założeniem w stowarzyszeniu jest taki, żeby w momencie, kiedy rzeczywiście jesteśmy w stanie wyłonić jakiś talent, to żeby jak najdłużej ten talent został w amatorskim MMA, a nie żeby szybko przeskakiwał do zawodowego, bo chcemy właśnie wokół też tych osób i budować to środowisko i wystawiać na różnych międzynarodowych wydarzeniach, więc jakby no wiesz, no, żeby ten cel był też osiągnięty, potrzebujemy utalentowanych zawodników, a nie że od razu gdzieś uciekają do zawodowstwa.